Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Najbliższą niedzielę, trzeciego maja, o dziesiątej trzydzieści w Kościele Miłosierdzia Bożego chcemy z całą Polską, z całym miastem jeszcze raz z większą wiarą wypowiedzieć te słowa modlitwy i zaufania do Matki Bożej, Królowej Polski. To szczególne święto. Przed obliczem Matki Bożej wędruje wielu pielgrzymów, również i z naszego miasta, z naszej parafii, i pieszo, i w pielgrzymce strażaków. A w święto Matki Bożej Królowej Polski przychodzimy tutaj, do tego kościoła, przed jej oblicze, aby prosić o błogosławieństwo dla ojczyzny, dla miasta, dla wszystkich, którzy zmierzają modlitwą przed jej oblicze. W tym szczególnym czasie pewnych ograniczeń tym bardziej potrzeba nam duchowej łączności i z Jasną Górą, i z modlitwą. Dlatego zapraszamy w najbliższą niedzielę do tej łączności i modlitwy z naszym Kościołem Miłosierdzia Bożego w Mszanie Dolnej.
Przeto oblicze Matki Bożej prowadzi nas wiara ojców. Na tej drodze modlitwy mamy wiele pięknych tekstów. Jednym z nich jest modlitwa poety Grzegorza z Sambora z szesnastego wieku. Patrząc na oblicze Matki Bożej, tak pisał: Łukasz Cię odmalował z rysami takimi, jakie widział przed sobą, gdyś żyła na ziemi. Dziś wielom się wydaje święte Twe oblicze, jak żywe, tchnące siłą boską, tajemnicze. A co jeszcze dziwniejsze, że ta postać żywa obrazu zmienia wyraz, to wesołą bywa, to znowu dziwnie smutną, czasem widzieć można twarz gniewną, czasem zda się tkliwa i pobożna. Grzegorz z Sambora mówi, że Maryja jest królową, pełną majestatu, ale jest również matką, pełną czułości, a nieraz smutną panią, która nas upomina. I w to święto tak chcemy z nią rozmawiać i tak się spotykać, aby na nowo pobudziła nasze serca jako królowa do odwagi, mądrości. Przytuliła w tym doświadczeniu, jak matka czuła swoje dzieci i upomniała tam, gdzie trzeba poruszyć nasze sumienia. Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.